Cześć, witam Was dzisiaj z toru w Jastrzębiu. Autodrom Jastrząb pod Radomiem. Dzisiaj będziemy wjeżdżać tutaj e, motocykle, motocykle Yamahy. Zobaczymy, zobaczymy jak tor wygląda, jak ten obiekt wygląda. Zapowiada się nieźle. E, no i przede wszystkim ma być nowa Yamaha R jeden, którą bardzo chciałbym pojeździć. No zobaczymy. Idziemy dalej. Obiekt wygląda całkiem fajnie. Mamy trybuny. Mamy ładną nawierzchnię i mamy ładną pogodę dzisiaj. Zaraz zobaczymy sobie z trybun, jak to wygląda. Widzę, już ktoś dusi jakąś Yamahę na torze. Całkiem fajny obiekt. Wyglądał na zdjęciach na trochę mniejszy, ale wydaje mi się, że jest całkiem spoko. I będzie można tu wrzucić dwójkę. Tak to wygląda. Generalnie tor Jastrząb znajduje się w szczerym polu. Jest tu strasznie kiepski dojazd, ale obiekt wygląda ciekawie. Zaraz zobaczymy, co nam przygotowała Yamaha. Idziemy zobaczyć. Wczoraj był piękny wyścig MotoGP. Piękny, piękna walka Rossiego z Marquezem. Marquez niestety wyleciał na ostatnim okrążeniu i Rossi zajął pierwsze miejsce, czego mu serdecznie gratuluję. A Marquezowi, no cóż, potrzeba trochę doświadczenia. Idziemy dalej zobaczyć. O, jestem prawie gotowy.
Uwagi w stosunku do tego faktycznie, co z tą pozycją. Ale tu też Wam przygotowałem może z okna widać. Gdybyście, to jest wyłączone całkowicie z toru, są dwa, są dwa slalomy, wolny bardzo slalom, widać omopływy poślizgowej oraz taki szybszy slalom.
Proszę bardzo, cyrograf dawcy. Prawie jak u nas na torze. Właśnie dosiadłem się do nowej Yamahy R jeden. Generalnie już widzę, że z kamerką tak nie da rady jechać, ale
Bo na razie chyba nie postawimy w salonie.
no, kamerkę będzie trzeba przełożyć. No, ale damy radę coś pojeździć.
No, Yamaha R jeden, powiem wam, siedzi się wysoko. Wysoko jak na kozie. Jedziemy jedynką. Na razie spokojnie. Przede wszystkim motocykl wydaje się bardzo stabilny. Szaleć nie będziemy. Chłopaki na skuterach mnie obletali. Troszeczkę, troszeczkę, że tak powiem, boję się tej <laughs> jedynki. No, faktycznie jest, jest troszeczkę strach. dwieście koni. dwieście koni, niesamowita elektronika. Prosto z MotoGP, która tutaj jest w tym motocyklu. Skutecznie, skutecznie hamuje. Hamuje, gdzie trzeba dohamować. A ty o tym zapominasz. Szlifować nie mam zamiaru, więc jedziemy sobie bardzo spokojnie. Pierwsze okrążenie, zobaczmy, jak ona jeździ. Jedziemy na drugim biegu, praktycznie na wolnych obrotach i nic się nie składam. <laughs> Chłopaki na skuterach dają konkretnie. Troszeczkę polecimy do przodu. O, kolegi, nie wystraszyjmy, nie wystraszmy, bo się zrobiło ciasno. Nie hamujemy, tylko silnik.
Już jest trochę szybciej. Nie wiem, czy mam dobry tor jazdy, bo instruktor był, ale niestety się nie załapałem na jazdę z instruktorem. Jak widać tutaj kolega na Harley'u bodajże, albo czymś, idzie nieźle. Powolutku, a szarpie. Zostałem. Nie świrujemy, ale motocykl jedzie rewelacyjnie. Generalnie amortyzator skrętu tutaj działa, chociaż jest na tym torze chyba zbędny, ale motocykl jest stabilny. Jest bardzo stabilny i fajnie jedzie. Dynamiki jego tutaj nie sprawdzimy. <laughs> Za wolno. Szarpie, szarpie, szarpie. Nie. O, miałem lekki, lekki poślizg z tyłu. O. Zjadę, bo kiepsko się czuję po wieczorze. O.